Czyli tak, tak,
Jesteś błogosławiony między niewiastami.
tak jest, tak jest. No, zaczynamy?
No. Moi drodzy, tak, już jesteśmy na wizji. Witamy Was po raz kolejny serdecznie. Będziemy tutaj relacjonować nasz przejazd dorożką. Tutaj prawdziwe Polki. Prawdziwe Polki, muszę, słuchajcie, jak najdalej.
Krakowianki.
Krakowianki, tak, no musimy się tak ścisnąć trochę.
I idziemy, jedziemy.
No, jedziemy dorożką zaraz.
Jedziemy.
Ja przerzucam kamerkę na dorożkę.
Będziemy męczyć biednego konia.
Tak, słuchajcie, no.
Nie wiem, czy się... Zobaczymy.
Ja pierwszy raz w życiu pojadę dorożką. Nigdy dorożką nie jechałam.
A ja tak.
O, popatrzmy, jeszcze za, zaglądnijmy. O, przepraszam, bo coś tu mam drobne. Zaglądnijmy koniom w oczy. Zobaczmy, jak te konie się czują. Proszę Państwa, wszystko jest ok. Konie są zdrowe, świetnie się mają. Są to piękne zwierzęta. One potrzebują tej pracy, potrzebują tych ludzi, którzy tutaj siedzą. I nie możemy pozwolić sobie na to oszustwo.
Słuchajcie, dlaczego przejedziemy się tą dorożką?
Dobra. Tu jest nasza Gosia, jest Adam.
Przejedziemy się tą dorożką, bo ja jako jedyny kandydat na prezydenta miasta Krakowa bronię tych krakowskich dorożek jako symbolu naszego miasta i nie pozwolę ruszyć tych dorożek z rynku krakowskiego. Zobaczcie, jak te konie są zadbane, jak one pięknie wyglądają. To jest nasza tradycja od wielu, wielu lat. A chcę powiedzieć, że, że historia królów naszych, książąt naszych, to jest właśnie historia karet, karoc, jakbyśmy nie powiedzieli. Wsiadamy, obie, przejedziemy się wokół rynku krakowskiego, największego rynku w Europie, czyli na świecie.
A ty będziesz biegł za nami.
Jesteśmy tutaj w tej dorożce e, z kandydatkami e, na radnych, e, Małgosią, Anią, Małgosią, no i naszą reporterką, dziennikarką e, Małopolskiego Buntu.
O Jezu, muszę odwrócić kamerkę, bo... Tak.
E, To jest symboliczny przejazd. To jest symboliczny przejazd. E,
Adamie, myślę, że jak wygrasz, to je, zabierasz nas znowu tak samo.
Tak, tak, tak. Będziemy jeździć wokoło i będziemy świętować nasze zwycięstwo.
Tutaj Paweł, ja tu pokażę jeszcze.
Tak, oczywiście. E, Tak jest. Słuchajcie, Była jasność.
No gdyby te konie, moi drodzy, gdyby te konie yy, przestały pracować, gdy zakażą wjazdu, one zostaną yy, po prostu yy, skazane na śmierć, na rzeź pójdą. Nie możemy pozwolić na to, żeby tak się działo. Yy, ja bardzo kocham zwierzęta. Uważam, że yy, trzeba o zwierzęta dbać. Mam sama yy, czworo zwierząt przygarniętych, trzy koty yy, i psa ze schroniska. Yy, I większy problem jest tam, gdzie rzeczywiście produkuje się zwierzęta, które mają różne wady, problemy genetyczne dla naszych chęci, bo nam się podoba pies z niskimi ramionami, Boże, ramionami, już gadam głupoty, z niskimi biodrami, biodrami, czy z krótkim pyszczkiem, a, a to stanowi zagrożenie. Wiele zwierząt bardzo cierpi w hodowlach masowych, w tych właśnie europejskich, w tych, w tych molochach, w tych molochach. O, tutaj proszę, mamy dorożki krakowskie. Dorożki.
Tak, a proszę Państwa, poza tym, który pracodawca nie dba o swoje narzędzie pracy?
Tak, bronimy was, nie pozwolimy was ruszyć. Nie ma takiej siły.
Dokładnie. To no, krakowskie dorożki, krakowskie dorożki.
Pozdrawiamy, miłe panie,
Ratujemy polską, krakowską kulturę i tradycję.
tradycję.
Nie możemy pozwolić, żeby pan Gibała nam też wyrzucił te dorożki z tego miasta, bo, bo tutaj były takie sytuacje.
Te konie się błyszczy im sierść.
Tak, tak.
Jakie grzywy są wyczesane, lśniące, piękne.
Jakie warkocze poczesane.
Tak na drugiej, żeby było widać.
Piękne.
Wiecie.
Zrobiłaś mi zdjęcie?
Kiedy?
No jak dorożką jadę.
Słuchajcie, minęliśmy, słuchajcie, linię A B.
No tak.
Tak razem za nią i sobie zrobiłam i Ani
I teraz,
Dobra, dzięki.
zrobiłam.
Ale ja bym chciała się zrobić ale z Adamem.
i teraz skręcamy, kochani. E, strona od ratusza, e, krakowskiego ratusza.
Teraz? Nie,
Jak masz kogoś, to sobie możesz wziąć z filmu wyciąć yy, naszego tego.
A mnie chodzi po głowie taka myśl, że jakoś nikt się nie użala nad biednymi górnikami, którzy bardzo ciężko pracują, nad hutnikami, nad drogowcami, budowlańcami, którzy cały dzień w spiekocie, w zimnie pracują i nie ma obrońców,
Tak.
Nie ma, nikt się nie pochyli.
że oni, oni powinni odpocząć i nie mogą pracować. Natomiast z tego co wiem, konie są przystosowane do pracy i konie nie mogą stać bezczynnie.
Tutaj idziemy.
Tak.
Oczywiście.
Konie to jest zwierzę pociągowe. I tak samo jak ktoś ma psa, nie wiem, husky, psy duże, takie, które są przystosowane na przykład do ciągnięcia sań.
Tak, czyli do pracy.
To do pracy są przystosowane. Tak samo jest z koniem. On musi się ruszać, musi pracować, wtedy jest zdrowy.
W boksie to mięśnie się zastoją i Problem, tak?
Oczywiście. I wiadomo jest, że jeśli się zlikwiduje tutaj dorożki, to te konie pójdą na kiełbasę. Bo nikt nie będzie w stanie utrzymać tych koni.
Dlaczego nie, dlaczego ci ekolodzy nie apelują o ratowanie zwierząt, które są przez nas ludzi wyganiane w miejscach, gdzie są budowane nowe osiedla, są wycinane laski, w których żyły dziki, sarny, zające, których w ogóle chyba już nie mamy,
Tak. O właśnie. Tak.
Wróble poznikały.
drobne, zwierzę, drobna zwierzyna, która, która jest po prostu wyganiana z ich miejsca, tak, życia, tam gdzie jest ich siedlisko, tam się rozmnażają, a w tej chwili buszują, buszują po śmietnikach.
Ja się zastanawiam, Adamie, czy jakiś kandydat na prezydenta przejedzie się takimi dorożkami i będzie ich bronił oprócz siebie.
No właśnie, no właśnie.
Tak, to jest pytanie. No, w kampanii wyborczej możemy zadawać pytania. Jak się da. Do tego chciałem chyba Berkowy gdzieś tam, ale jego i tak w Krakowie nie ma, to...
Przytrzymaj, przytrzymaj, bo coś mi nie włączone, chyba mam power.
No, jako ten, no, lokal.
Dobra,
Rynek główny kojarzy się z dorożkami.
Tak jak już mówiliśmy i mówię cały czas, dorożki krakowskie, symbol Krakowa, e, rzecz związana z tradycją, z naszymi korzeniami, e, tak samo jak
Symbol, tak.
O.
lajkonik, jak hejnał, jak
O właśnie.
Zbierają.
krakowskie kwiaciarki, jak te, tak, obwarzanki krakowskie, zgadza się, inaczej bajgle e, dla, dla innych.
Ważanki?
I jak potem wnukom
Nie pozwolimy ruszyć krakowskich dorożek.
Zobaczmy tutaj te chusty krakowskie, te stroje.
wytłumaczyć, co to była zaczarowana dorożka?
Nie pozwolimy ruszyć krakowskich dorożek.
No właśnie, zaczarowana dorożka.
Kiedy nie będzie dorożek, to
Tu mamy ekologów, pseudoekologów, pseudoekologów,
To nikt nie będzie wiedział z następnych pokoleń, co to była zaczarowana dorożka.
pseudoekologów.
Tak jak niedługo nie będziemy wiedzieć, dzieci nie będą wiedziały, jak wygląda krowa. To znaczy powiedzą, że jest fioletowa, bo na czekoladzie Milka jest fioletowa krowa.
Tak, a te krowy, które dają mleko, yy, które jest sprzedawane yy, z napisem mleko, bo to już nie jest mleko yy, w marketach, to jest wyrób mlekopodobny wszystko, nie dajmy się na to zwieść.
Wyrób mleko podobny. To najlepsze jest odciągnięte.
Yy, te krowy nigdy w życiu nie widziały trawy, nie widziały słońca, te krowy są wyzamykane w boksach, tam się dzieją straszne dramaty, do uboju zwierzęta idą z połamanymi nogami, yy, okaleczane, bite,
Jaki transport, prawda?
Tam nie ma ekologii.
yy, tak, wydzielają, wydzielają wtedy bardzo dużo kortyzolu, który jest dla nas szkodliwy wtedy, w nadmiarze oczywiście.
To się tak robi, tak się robi.
I my mamy sami produkować swój kortyzol.
O!
Oprócz tego są karmione z najgorszą paszą, najgorszymi pokarmami i,
Ostatnie kilka metrów już. Udało ci się.
Ciężką robotę masz.
i z G M O i, i różnymi innymi szkodliwymi substancjami i my to potem jemy.
Pytanie, Zjednoczeni dla Krakowa.
Są nafaszerowane y, antybiotykami,
Zjednoczeni dla Krakowa, tak.
Słuchajcie, dziękujemy ślicznie.
hormonami i kortyzolem. A te konie, które tutaj są, y, po prostu naprawdę dobrze się mają, dobrze się mają.
E, ślicznie dziękujemy. E, to to może ja wyjdę pierwszy, pomogę wam.
Pani nam tutaj, zobaczcie, jaka tu jest piękna tradycja.
Tak? Podaj dłoń.
Pani nam otwiera tutaj drzwi.
Podaj dłoń kobietom.
Tu jest naprawdę wszystko.
Kobieto teraz ty.
Wysiadajcie, dziewczyny, wysiadajcie.
Chyba że
Wysiadajcie, no. Gosia, czekaj, bo ja ci przysiadłam, ciężko wstać, musimy Gosię troszkę wypchnąć, musimy Gosię, bo, bo to miejsce jest bardzo wygodne i ciężko się z tego miejsca podnieść.
Ślicznie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo pani za ten przejazd. Bardzo dziękujemy. Wzajemnie. Dziękujemy. To była nasza transmisja z przejazdu dorożką. Zapraszamy do tego, aby wspierać naszą tradycję, naszą kulturę krakowską. Akurat hejnał zaczął grać.